Większość pasażerów myśli, że w samolocie oddychamy po prostu świeżym powietrzem z zewnątrz lub że każdy fotel ma własną butlę z tlenem, ale prawda jest trochę bardziej zaskakująca. Powietrze w kabinie samolotu pochodzi prosto z silników. Tak, brzmi dziwnie, ale tak działa większość nowoczesnych samolotów. To tak zwane bleed air, powietrze sprężone i podgrzane w turbinach, które następnie trafia do systemu klimatyzacji. Nie musisz się jednak obawiać. Zanim trafi do kabiny, powietrze jest starannie filtrowane przez specjalne filtry HEPA, podobne do tych stosowanych w szpitalach. Usuwają one ponad 99% bakterii, wirusów i drobnych cząsteczek kurzu, dzięki czemu powietrze jest naprawdę czyste i bezpieczne do oddychania, nawet na wysokości 11 tysięcy metrów. Więc następnym razem, gdy spojrzysz na nawiew nad głową, pomyśl, że to nie tylko klimatyzacja, to zaawansowany system, który pozwala ci oddychać świeżym, filtrowanym powietrzem w powietrzu, gdzie normalnie byłoby go znacznie mniej.